Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek mojej kariery z N B A dwa K czternaście. Zaczynamy cyrkowym rzutem celnym, a jakże, czyli to będzie dobry mecz. czterdzieści dwa trzydzieści, taki jest mój bilans, dziesięć spotkań do końca sezonu regularnego, co znaczy tyle, że poza tym odcinkiem, w którym zobaczycie tradycyjnie dwa spotkania i będą to, uwaga, dwa spotkania z Boston Celtics, tak to się złożyło. Pierwsze w Bostonie, drugie w Chicago. Poza tym odcinkiem zobaczycie jeszcze cztery i zaczynamy post-season, zaczynamy playoffy, zaczynamy walkę o pierścień. Ciekawe, czy nie skończy się ona w pierwszej rundzie takim sweepem. Oj, to by bolało, to by strasznie bolało. Mam nadzieję, że tak nie będzie i zajdę gdzieś daleko, bo walczę w tym momencie o trzecie miejsce na wschodzie z Washington Wizards. Mamy bardzo bliski bilans. W tym momencie jestem na czwartym miejscu, mam mecz straty, no ale te dziesięć spotkań sporo może się zmienić. Ważne, żeby wszystkie te spotkania wygrać. Ja stoję na dość dobrej pozycji, no chociaż nie tyle ja co Chicago Bulls, ponieważ gramy raczej ze słabymi zespołami do końca sezonu. Pierwszym Boston Celtics, widzimy się z nimi aż dwa razy, więc to mówi sporo. No trzeba te oba mecze wygrać, po prostu nie ma innej opcji. Zespół jest słaby, zespół jest tankujący w tym sezonie, także nie powinno być problemów. Udało im się wytankować w tym drafcie pick numer sześć. Jestem bardzo ciekawy, kogo wybiorą, kogo wszystkie drużyny wybiorą, bo tam talentu w tym roku nie zabraknie i to będą zawodnicy, którzy przez najbliższe lata prawdopodobnie ustalą hierarchię w N B A. Oj, to będzie znaczący draft. Przynajmniej mam taką nadzieję. Warto się tym interesować, warto to śledzić i sprawdzić, jak ci pierwszoroczniacy zaprezentują się w tych nowych drużynach, czy to faktycznie będą tak utalentowani zawodnicy, że odmienią w pewnym sensie hierarchię w lidze. Po pierwszej połowie czterdzieści pięć czterdzieści jeden, czyli wszystko zgodnie z planem, prowadzę, chociaż cztery punkty to nie jest za dużo. Trzeba będzie się wziąć za grę w drugiej połowie. Tak wygląda Boston nocą. osiemnaście punktów, cztery asysty, trzy zbiórki, siedemdziesiąt trzy procent z gry. Niezła skuteczność. I kolejna asysta Joakim Noah zdobywa punkty, ale w obronie też trzeba było trochę pograć. Udało mi się przechwycić tą piłkę i ruszamy z kontrą. To będzie na pewno fajne, to będzie ciekawe, to będzie alley-oop do Derricka Rose'a. Zobaczcie to na powtórce. Mieliście okazję oglądać alley-oopy do moich zawodników, mieliście okazję w tym meczu również oglądać alley-oopy rzucone do mnie, bo to, tak jak mówiłem, mecz taki trochę showtime, grało mi się po prostu świetnie, atak wychodził płynnie, wszystkie te akcje pasowały do siebie. Dokładnie wiedziałem, co zrobić w ofensywie, tak płynnie, bez zastanowienia się. Byłem tam, gdzie trzeba było, podawałem piłkę tam, gdzie trzeba było i to chyba znaczy o tym, że już zgrałem się z tymi zawodnikami, już wiem, co mam robić i wiem, jak dankować. O, ale cieszynkę zapodałem, wow, zobaczcie to na powtórce, bo tu nie raczy nam tego pokazać. Mega dunk, dwadzieścia siedem punktów, dziesięć asyst, mamy double-double, trzecia kwarta, jedenaście punktów przewagi, czyli wszystko zgodnie z planem.
Ale ja się nie zamierzałem zatrzymywać. trzydzieści punktów po tej trójce. Coraz mniej rzucam za trzy. Trzeba zrobić mały remanent w moich signature skillach. Przydałby się chyba finisher, skoro tak często ląduję pod koszem, a coraz mniej, coraz rzadziej rzucam z dystansu. Tak to z biegiem sezonu się zmienia moje podejście do gry. Tutaj wypatrzyłem Noah, który miał mismatch. Krył go Bradley, zdecydowanie niższy zawodnik. No i w tym momencie już się czuję jak rozgrywający, jak dyrygent tej orkiestry. Wiem, komu podać, w którym momencie, wiem, kiedy ściąć do kosza i poprosić o podanie, jak tutaj. No po prostu czuję tą grę, zacząłem to czuć.
Size, not bad at all.
I nawet pechowa trzynasta asysta się zdarzyła, czternaście punktów przewagi, no cóż. Boston Celtics nie postawił nam w tym meczu warunków, robiłem co chciałem w ofensywie.
Came hard off that pick and finished strong. Punches it down with pop. Rubs it in.
Wszystko zgodnie z planem. Spacerek, po prostu spacerek czy bostońska herbatka. trzydzieści dziewięć punktów, trzynaście asyst, pięć zbiórek, dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt osiem ocena A plus. Co tu więcej mówić? Jedziemy do Chicago i mam nadzieję zrobić z Bostonem to samo. czterdzieści trzy trzydzieści, trzynaście zwycięstw na plus. Oby ta trzynastka nie okazała się pechowa i żebyśmy wygrali to spotkanie. Tak jak poprzednie, pierwsza akcja meczu. Bradley przy mnie i zostałem faulowany. Chociaż nie było to zbyt mądre to, co próbowałem robić, łatwo w takiej sytuacji o stratę. Ale udało mi się trafić oba wolne. Zaczynamy od dwa zero. Pierwsza asysta, Luol Deng. No proszę, jednak potrafi zadankować, bo jak mu rzucam alley-oopy, to za cholerę nie chce. Zawsze kończy to jakimś dziwnym layupem. A my gramy dalej, Place rozgrywany po wybiciu z autu. Miałem szansę rzucić tą trójkę. Nie zdecydowałem się na to, ale Carlos Boozer nie miał problemów. Asysta! Tak, zaliczyło mi asystę w tej sytuacji. Zwykle tak nie jest. I tu asysta kolejna. Tak jak mówiłem, czułem to, czułem wszystko w obu tych meczach. Grało mi się bardzo fajnie z Boston Celtics, może dlatego, że oni są po prostu tacy słabi. Przechwyt Derricka Rose'a, idziemy z kontrą, będzie alley-oop, nic z tego! Będzie akcja dwa plus jeden. Piękny dunk, tylko w którym momencie ja tu byłem faulowany? Ciężko powiedzieć. Kolejna zbiórka, kolejna kontra. Lecimy, lecimy z koksem, alley-oop do Luola Denga i to, o czym wspominałem. No cholera, nie potrafi chłop zadankować w takiej sytuacji. Nie wiem, czy to kwestia psychiki, czy czego, że boi się po prostu zagrać taką piłkę. Tutaj zgubiłem krycie na moment, ale na szczęście spudłował Crawford i jedziemy z kolejną kontrą, bo my kontrujemy zawodowo, alley-oop! dwadzieścia dwa czternaście.
Niesamowity początek pierwszej kwarty, ale w końcu gramy u siebie, gramy dla swoich kibiców, to to wygląda zdecydowanie lepiej. Z mocnym butem wjechaliśmy na Boston Celtics od samego początku, już dziesięć punktów przewagi, siedem asyst w pierwszej kwarcie. Czy było kiedyś lepiej? Nie pamiętam. Zanosi się na rekordzik. Do tej pory mój rekord asyst wynosi siedemnaście w jednym meczu. Oby było tak jak przewiduję. Ósma asysta, czterdzieści dwa trzydzieści dwa w drugiej kwarcie. Dziesięciopunktowa przewaga, trzeba ją pielęgnować już w tym momencie piętnaście i zobaczcie, co grali gracze Bostonu. W obronie Luol Deng kompletnie niepilnowany pod koszem, wystarczyło mu podać tą piłkę i mamy punkty. Tym razem pudło Bostonu, nieprzygotowana zupełnie akcja, jedziemy z kontrą. I czy będzie asysta numer dziesięć? Nie mam pytań. W pierwszej połowie double-double zrobić? To się jeszcze nie zdarzyło. trzydzieści siedem pięćdziesiąt siedem to jest urok własnego parkietu. O ile jeszcze w poprzednim meczu byli w miarę konkurencyjni gracze z Bostonu, te cztery punkty w pierwszej połowie to w tym. No cóż, można jasno powiedzieć, że jest po meczu. No to teraz możemy sobie pogadać takich ciekawostek, co tu można zobaczyć na parkiecie Zacha Randolpha, jak oni go przetradowali. Jestem strasznie ciekawy. Kolejny dunk.
Right at you and then gives you that little Ginobili sidestep.
Może mało efektowny, no ale jednak dunk to w końcu dunk. piętnaście punktów, dziesięć asyst, także punktowanie sobie trochę odpuściłem. Zająłem się podaniami, chciałem za wszelką cenę pobić ten rekord. Kolejna asysta, która zasłużyła, a jakże, na powtórkę. Joakim Noah. Coraz lepiej rozumiem tych gości, coraz więcej o nich wiem, o ich tendencjach, w jakich sytuacjach oni oddają rzuty, z jakich pozycji. I wtedy wiem, że jeśli jest niepilnowany, dajmy na to Derrick Rose czy Butler, chociaż lepiej byłoby użyć przykładu niepilnowany Snell i Butler, to wiem, w którym miejscu do kogo podać, by ten zdobył punkty z tej pozycji. Zresztą to jest kwestia doświadczenia, już z nimi rozegrałem cały sezon niemal, siedemdziesiąt ponad spotkań. To to musi procentować. Przechwyt, jedziemy z kontrą i zobaczcie na tą asystę od tablicy. Na szczęście znalazł się tam Boozer, zebrał tą piłkę, przytrzymał mnie trochę Zach Randolph. Nie byłem w stanie wykończyć tego alley-oopa. To miało być bardzo efektowne, aby mogło być bardzo śmieszne.
Finishing around the rim.
Tutaj uwolniłem się od krycia Rajona Rondo, który nie radził sobie w tym spotkaniu. To trzeba przyznać, nie jest to typowy punktujący lider zespołu. I znowu dunk. Mi się to nie znudzi, nie wiem jak wam. Dlatego coraz rzadziej rzucam te trójki.
Tutaj Derrick Rose wybiega po playsie i asysta numer czternaście, ale niestety raczej nici z rekordu. Dwie minuty do końca to za mało na cztery asysty, nie udało mi się tego zrobić, a i ocena mi spadła na ocenę A. Skąd to się wzięło? Otóż stąd, że miałem kilka bardzo, bardzo, bardzo głupich strat, przez to, że chciałem, żeby ten mecz był jeszcze bardziej efektowny, bo mieliśmy go w kieszeni, mieliśmy go wygranego, tak jak widzieliście ten alley-oop, który próbowałem do siebie rzucić, nie udało się, ale na szczęście w ostatniej akcji meczu przeszkodziłem Bradley'owi w rzucie na tyle, że ocena wskoczyła na to wymarzone, a właściwie na ten standard, na to A plus, osiemdziesiąt osiem sto trzy, tyle samo punktów co w poprzednim meczu zdobyła drużyna z Bostonu, także jakaś regularność jest, no ale przegrali i bardzo dobrze. I to było wszystko w tym odcinku, mam nadzieję, że Wam się podobało i z chęcią zobaczycie kolejny. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!
Tonight you wrapped up a playoff berth. How far do you think this team can go? Do you have a realistic shot at the title?
All you gotta do is make the playoffs, man. Once you're there, anything can happen. So of course we have a shot. And I think we have a pretty good shot, to be honest. But talking about it's one thing, though. Now it's on us to go out there and show everyone what we can do. If we play at our highest level, we have a great chance of being there all the way into June.